Dzień dobry, witam serdecznie na naszym kanale Santerra. Korzystając z okazji, że jestem dzisiaj w trasie, pomyślałem, że wykorzystam chwilę i nagram materiał, który będzie takim wstępem do serii materiałów wideo, które będą poświęcone naszym produktom. Ogólnie będzie to omówienie technologii, rozwiązań produktowych, a także filmy instruktażowe związane z na przykład aplikacją tynków podkładowych, tynków dekoracyjnych, farb glinianych, montażem płyt glinianych. I będzie to też, postaramy się zrobić to w formie odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. I korzystając z okazji, że jest to <laughs> pierwszy film, na którym widać mnie, bo większość osób, sporo osób rozmawiała ze mną telefonicznie, natomiast nigdy mnie nie widziała, więc witam serdecznie, nazywam się Łukasz Jaworski i zapraszam do śledzenia naszych mediów społecznościowych i obserwowania naszych filmów. Mam nadzieję, że te materiały wideo pomogą zrozumieć technologię, poznać technologię tynków glinianych, rozwieją szereg wątpliwości i będą po prostu przydatne zarówno dla inwestorów, jak i architektów, wykonawców. Technologia tynków glinianych nie jest specjalnie trudna, a jakieś wątpliwości co do zastosowania tynków glinianych wiążą się po prostu z nieznajomością tematu. I jeszcze raz powiem, że postaram się przybliżyć te zagadnienia i odpowiedzieć na Państwa pytania. Także do zobaczenia w następnych filmach.